O, bo będzie jak w samolocie.
<laughs> Pytanie Patryk zadał. Ty jedziesz się ze mną przejechać? Mówię, pytasz dzika czy sra w lesie? <laughs>
Lecimy.
O kurwa! Ja pierdolę! Zajebiste! Coś mi do oka wpada, jakaś opona ze <laughs> czy coś! Idealnie. Zajebiście! Ty lepiej niż idealnie. Ja pierdzielę. Kurde.
Teraz wywiad.
A teraz wywiad. Jak w ogóle do tego wszedłeś w ogóle wszystkiego?
U mnie się zaczęło niewinnie, czyli miałem jakieś tam 8 lat temu E36. <laughs> U mnie się zaczęło od IS-a w sedanie i jakieś tam deszczowe dni, jakieś niewinne tam stawianie pierwszych boków. I to tak się zaczęło, że a to potem coś mocniejszego, to jakieś 2.8 było. I tak stopniowo, stopniowo to szło dalej, aż skończyło się na Mistrzostwach Polski i na różnych zawodach.
Ile kosztuje, bo to nie jest tania zabawka, co?
Znaczy, umówmy się, tutaj mamy treningówki, to jeszcze jest powiedzmy tanio, ale no, jak już wchodzimy w te strefy zawodnicze, to tam już się kończy tanio. Więc opona, każda opona, jakieś miękkie mieszanki, to już są koszty, że nawet dwa okrążenia na torze potrafią kosztować 1500 zł.
Mamy kilka następujących pytań. Po pierwsze, jak zacząć takie coś?
Zacząć można różnie tak naprawdę, wszystko zależne jest od tego, jaki mamy budżet, bo tak jak już wspomniałem, możemy zacząć niewinnie i bawić się gruzami za 10-15 tysięcy, no ale możemy bardziej ambitnie kupić prawdziwy driftowóz, więc to są pieniądze nawet i 300-400 tysięcy, tak?
Okej. Czy symulatory jakieś? Cośkolwiek dają, czy ty nie zaczynałeś tak?
Dają zdecydowanie.